A wiecie, pięknie, kochani, jak wiecie, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku weszły e, nowe rozporządzenia, obostrzenia nałożone przez naszych e, kochanych krawaciarzy. Tak mniej więcej ma to wyglądać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak pan wie, stop, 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 chwileczkę, chwileczkę, proszę pana, jak sam pan wie, wyszły nowe rozporządzenia i na tej podstawie my jako restauratorzy musimy zadawać pytania króciutkie. Będę pytał o dane wrażliwe, dobrze?
Tak.
Czy w ostatnim czasie często dochodzi u pana do wzwodu?
Znaczy się, y, wie pan co, zależy od tygodnia i od dnia.
Dobrze, a czy przy okazji wzwodu towarzyszy jakaś gorączka?
Wie pan co, gorączki nie miałem żadnej.
Dobrze. A proszę pana, krótki, przewlekły kaszel, może katar?
Nie, nie.
Dobrze. Dobrze, czyli jest, czuje się pan zdrowy?
No czuję się na siłach, o.
Zapraszam pana serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do stoliczka zaprowadzi pana dziewczyna, dobrze?
Dziękuję.
Dziękuję. O, dzień dobry pani, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, jak pani wie, wprowadzamy, wprowadzamy, nie my, tyle co rząd wprowadził na nas jako restauratorów nowe obostrzenia. Musimy zadać kilka pytań, mogą być dosyć wrażliwe.
A na jakiej podstawie pan chce mnie pytać?
Na podstawie tego, że wszystkie media ściekowe, jawne, te właśnie telewizyjne, o tym informują, że my mamy takie prawo. Także proszę się nie kłócić, oni zawsze mają rację.
Ale ja bym chciała jakiś... Ja się absolutnie z panem nie chcę kłócić, ale ja bym chciała poznać artykuł, na podstawie którego pan jako restaurator może mnie o dane wrażliwe zapytać.
Proszę pani, pani wróci do domu, obejrzy telewizję, pani wróci do restauracji. Jak pani nie obejrzy telewizji, to proszę nie przychodzić, bo pani nie rozumie niczego. Czy pani odpowie na pytanie, czy pani chce wyjść?
No odpowiem panu na te pytania, ale to jest skandal.
Dobrze, więc proszę mi powiedzieć e, króciutko, zwięźle, ja naprawdę to nie są jakieś trudne pytania. Czy w ostatnim czasie e, towarzyszyła pani jakaś wyższa temperatura?
Y, Zazwyczaj przy takim okresie jesienno-zimowym towarzyszy mi wyższa temperatura, proszę pana. To jest normalne, mamy sezon grypowy po prostu.
Dobrze. Czy w ostatnim czasie towarzyszyła pani e, jakiś, e, no, jakiś nieżyt nosa, katarek?
Nie, nie mam kataru, jeśli o to pan pyta.
Nie ma kataru. Dobrze. Czy dziś rano była temperatura?
Nie.
Nie było temperaturki. Czy w ostatnich dziesięciu dni, bo w dziesięć to jest bardzo istotne, czy towarzyszyły jakieś, jakieś zmęczenia, przemęczenia?
Nie, proszę pana.
Nie. Czy menopauza jest u pani już, czy dopiero już jest, tak?
Y, y, oczywiście już jest.
Czy czuje się pani zdrowa?
Zdrowa się czuję, proszę pana.
Czuje się pani zdrowa? Dziękuję uprzejmie. Pani, zaprowadzi panią chłopak do stolika.
A ja, ja mam takie jedno pytanie dla, do pana, bo ja oczywiście, ja rozumiem, tylko ja tak z ciekawości, bo wie pan, ja mogę po- odpowiedzieć panu wszystko, żeby pan mnie wpuścił, że mogła smacznie zjeść, bo wiadomo, że pana restauracja to jest najlepsza w okolicy, a y, nie, po prostu już tutaj jadałam wcześniej, zanim to całe szaleństwo wybuchło, więc jest smacznie, zdrowo, natomiast no mówię, mogę panu odpowiedzieć tak, żeby pan mnie wpuścił, a pan i tak przecież nie ma gwarancji tego, że w rzeczywistości odpowiadam panu zgodnie z prawdą.
Tak. Ja nie jestem od odpowiadania, jestem od zadawania. Tak, tak. Oj, oj, oj. Się pani naoglądała internetu. Ach. Dobrze. Ale oświadczenie według, według prawa, które zostało stworzone przez ministra, jest oświadczeniem, w którym można skłamać i tak nie jest brane pod uwagę, bo to jest prawo, które nie jest prawem. Znaczy, to jest prawo.
Po prostu.
Proszę, zapraszam panią w lewo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję. Gości nie ma, dziękuję uprzejmie.